I to MaklerGames i witam was w kolejnym filmie na kanale informacyjnym z Call of Duty Modern Warfare 3. I w dzisiejszym filmie, no, przekażemy małe informacje na temat tego, co się generalnie teraz dzieje w grze. Tak, jest nowy event, który możecie ukończyć. On ogólnie zaczął się wczoraj w środę i będzie trwał tutaj 7 dni, czyli do kolejnej środy, no praktycznie do rozpoczęcia kolejnego eventu, który potem omówimy. Tak czy inaczej jest to event Diuna, Próba Mocy. Jak zresztą widać, tutaj bundla raczej nie będę pokazywał, ponieważ tutaj mikrotransakcji zbytnio nie będę promował, lecz tak, on tutaj jest, żeby nie było, można sobie go kupić. On to jest chyba, o ile wiem, nowy operator, tak, który możecie otrzymać. Tak czy inaczej, mamy tutaj 10 tirów do ukończenia i ten event to generalnie możecie ukończyć w dobre, no 2 do 3 godzin maksymalnie, więc no bardzo jest to proste, po prostu idziecie, zdobywacie jak największą ilość expa, robiąc wyzwania chociażby tygodniowe, które także się odświeżyły i zdobywacie chociażby tutaj nagrodę. Jak widać, mamy pierwszą nagrodę, jest to Paul Artyda, duża nalepka, potem mamy żeton podwójnych PD, potem mamy Feed Rautha, nie wiem jak to dokładnie czytać, mamy także dużą nalepkę, tak, mamy żeton podwójnych PD na broni, mamy pustynny czerw, jest to talizman. Mamy także niech żyją wojownicy, naklejka na broń, hak twórcy emblemant, niech twój nóż się rozpryśnie, tak, wizytówka. Także mam podwójny żeton PD tutaj, jeśli chodzi o Battle Pass, tak. No i finalnie piasek i przyprawa, a oto ten kamuflaż, który wygląda tak. Szybko wam pokażę oczywiście, jak tutaj się w grze prezentuje, tak, wygląda on tak. Jest reaktywny, co prawda bardzo ciężko go tutaj zauważyć, że jest reaktywny, ale jest reaktywny, ponieważ się tak bardzo, bardzo wolno przemieszcza tutaj ta, cokolwiek to jest, nie wiem, taki jak powiedzmy pustynny kolor, tak, taka mini Sahara na naszej broni. Nawet spoko kamuflaż taki powiedzmy pomarańczowo-żółty, mi się nawet podoba, ale spoko, spoko, jak zawsze, za darmo jak najbardziej przyjmę do naszej kolekcji, także tak on tutaj się prezentuje. Także kolejna nowość, którą wam bym chciał dzisiaj przekazać dla wszystkich użytkowników PS4 oraz PS5. Mamy oficjalny pierwszy Combat Pack sezonu pierwszego. Oczywiście jest to na operatorkę ekskluzywną, która jest dostępna tylko na tutaj platformę, wiadomo, PlayStation 4 oraz 5. I co jest dziwne, albo to jest bug w grze, albo nie mam pojęcia. Znaczy generalnie ten operator się nazywa Lockpick, tak? I tutaj pisze, jest napisane Maestro, więc nie wiem, czy to jest bug, czy co, bo ona się wcześniej nazywała Lockpick. Więc to jest w ogóle dziwne, <laughs> moim zdaniem, ale tak, to jest oto ten skin i to jest oczywiście on jest za darmo na PlayStation oraz PS5. Oczywiście za rok będzie dostępny za 84 zł na platformach Xbox oraz PC, tak jak było ze wszystkimi bundlami, jako że zakładając, że będzie 6 sezonów, będzie takich 6 bundlów darmowych, a oczywiście po roku będą one dostępne każdy po 80 zł na pozostałych platformach, no dopiero wiadomo, za rok jak już ekskluzywność się skończy. Także tak to ogólnie wygląda, szybko wam pokażę, co ten ogólnie pakiet zawiera. Tutaj tak, klikamy, oczywiście mamy 0 zł. Oczywiście jeżeli go nie macie tutaj w grze, w operatorach, to możecie wejść sobie na sam dół, tak, tutaj na PlayStation 5.
I dosłownie tutaj będzie on właśnie w tym miejscu, na samym dole lub po prostu wpisujecie sobie pakiet bojowy i wam wyskoczy pierwsze, co wiadomo, w przeglądarce, tutaj o, proszę bardzo, wyszukując, co nie? Więc no, tutaj także mamy oczywiście trailer do obczajenia, jaki tutaj właśnie możemy sobie go kupić za 00, a po prostu najzwyczajniej możemy to zrobić najprościej poprzez grę, tak klikacie i proszę bardzo, mamy tutaj piromański włamywacz, jest to właśnie ten oto skin, taki powiedzmy pomarańczowy theme, tak? Mamy kradnij i najlepiej strzeżony miejsc, a resztę puszczaj z dymem dzięki tej skórce na lockpick, tak. To jest lockpick, ale nazywa się tam maestro, to trochę dziwne. Ogólnie do tego otrzymujemy dwa blueprinty, pierwszy jest na MTZ 762, karabin bojowy, płonący Michajux, <laughs> jakkolwiek to brzmi, tak, wygląda tak. Ma takie dodatki, jak widać, trzy, więc możemy tutaj dwa fajnie dołożyć. Tak się prezentuje, nawet spoko takie ognie, powiedzmy, płonące, tak? Mamy także ognista ciekawość, tak jest to skin na Hologer 556, bardzo dobry karabin szturmowy. Także no, tak się prezentuje, mamy także trzy dodatki, więc można sobie dwa kolejne dołożyć. To w ogóle mamy fajny też znaczek z 1000 nuków, nie wiem, o co chodzi, 1000 jest nuk, tam atomówka, <laughs> więc no, <laughs> wygląda to ciekawie. Też mamy napis 7, 2, 5, no cool, bardzo fajny. Mam w ogóle 001, no okej. <laughs> A, bo to jest odwrotne 1000. <laughs> Okej, tu też jest odwrotne 725. No spoko, tak wygląda. Mam także Majsterkowicz, jest to wizytówka. Wygląda w sumie ona tak. Jak już sobie widać, mamy tutaj lockpick, które defizuje bombę. Mamy także zapłoń Dantego, tak? Jest to oczywiście naklejka na broń, tak wygląda. Taka pseudobomba. Mamy także rozpylacz pasji. No to mamy w tym przypadku talizman i to jest chyba, o ile mi się wydaje, zapalniczka. <laughs> Taka klasyczna zapalniczka. No i finalnie mamy także wznieć swój zewnętrzny płomień, tak? Więc tak to ogólnie wygląda. Tutaj też piszę, że otrzymujemy dwa jakby PD, jakby tutaj jest napisane dla członków PlayStation Plus, tak? Otrzymujemy zdobądź darmowy zestaw w grze okazji sezonu pierwszego Call of Duty Modern Warfare 3 do Call of Duty Warzone zawiera skórkę operatora Lockpick i schematy broni żeton PD. Więc to jakby żeton jeszcze PD niby otrzymujemy, ale że tutaj żetonu ja nie widzę. Tak czy inaczej kupujemy ten bundle, jak to widać, proszę bardzo, dodaj do biblioteki jak najbardziej, dodajemy, tak, co się nam automatycznie tak jakby kupi, tak, za darmo. <laughs> Jak zwykle trochę tutaj się to ładuje. To jest też dziwne, że pisze, że PS4, jak ja tutaj to kupuję na PS5, to jest trochę, trochę dziwne. Okej, załadowało, kupiło bardzo fajnie. Combat Pack, Arsene East, tak, i proszę bardzo, kupiony, teraz oczywiście możemy to wszystko sprawdzić w grze. No powiedzmy, pokazałem wam z grubsza, więc tak naprawdę nie będziemy tutaj pokazywali, no bo strata czasu, co nie? Tak, tylko nie kozacz. I wygląda w sumie on tak, tak się prezentuje, to w sumie jeszcze jak weźmiemy, żeby to był nasz tutaj ta frakcja ulubiona. Tak się prezentuje w grze, proszę bardzo. I finalnie jeszcze mam dla was do pokazania oto ten trailer.
Także przypominam oczywiście, że dziś od godziny 19, od 14 do 18 grudnia odbędzie się darmowy tutaj free trial sezonu pierwszego dla wszystkich graczy tutaj, którzy nie mają gry Modern Warfare 3, będą mieli okazję zagrać w całą praktycznie grę, nawet nową mapę Mid. Dodatkowo oczywiście ogromny cały tryb zombie, który jest na mapie Urzikstan, tej samej mapie, która jest na Warzone, także szybko wam także pokażę trial tutaj tego sezonu pierwszego free trial, tak? Także moi drodzy, to było na dzisiaj. Widzimy się, myślę, w kolejnych filmach, informacjach, gdyż będzie oczywiście więcej na temat oczywiście wydarzenia ogromnego. Tutaj jeśli chodzi o Mikołajkowa Masakra, która się już rozpoczyna 20 grudnia, przypominam, tak? Gdzie będzie ogromny tutaj, wiadomo, świąteczny event, ogromne nowe tryby i tak dalej. Także będzie tego sporo, ogólnie sezonu tak jakby jeszcze trwa 55 dni, lecz może zostać wydłużony. A już oczywiście 17 stycznia będzie także Reloaded Update, który wkluczy nową broń, tak? Jest to taka broń, która jak widać będzie w sektorze tajnym za 34 dni, czyli 17 stycznia. Moi drodzy, to były wszystkie filmy informacyjne na razie, jakie byście potrzebowali. Informacje, także dziękuję jak zwykle za obejrzenie, zapraszam do zostawienia łapy w górę, bardzo tutaj pomoże, a wam oczywiście zajmie tylko sekundę. No i jeżeli interesują cię oczywiście te wszystkie poradniki oraz filmy informacyjne i wszystkie inne treści na kanale, zapraszam do zostawienia subskrypcji, dzięki temu będziesz na bieżąco ze wszystkimi informacjami. Tak szczerze, ja wam życzę miłego dnia, dziękuję i na razie, Makler out.